Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja, Faper. Pewnie mnie jeszcze nie znacie, bo to jest mój... Na pewno mnie jeszcze nie znacie, gdyż to jest mój pierwszy filmik na YouTube. Na moim kanale pierwszym. To jest mój pierwszy odcinek. Ale z tego powodu nie musicie go jakoś specjalnie od razu hejtować. No, mój kanał będzie głównie zajmował się let's playami, gameplayami. To będzie na razie hard, yy, normalny. Nie, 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 default bonus chest off. Nie, nie, wszystko sobie weźmiemy. Yy, start yy, YouTube. I stworzymy sobie świat. Myślę, że mój nick się przyjmie. Znaczy nie wiem, czy się przyjmie, ale niestety nie miałem innego pomysłu. Yy, I jakoś tak już to wyszło. Dlatego no myślę, że jednak się przyjmie. Jestem dobrej myśli. Tutaj widzę trochę. Nie zaczniemy od razu od rąbania drewna. Gdy chcę, gdyż chcę wam powiedzieć, to jest bardziej taki filmik pierwszy, informacyjny. Dużo tam widzę owiec i krów. Pierwszy filmik taki bardziej informacyjny. I tak. Właśnie chciałbym poruszyć taki temat, to będzie no informacyjny, taki lekko audiocast, coś w tym stylu, audiolog. Chciałbym poruszyć taki temat, bo ja przynajmniej zauważyłem takie coś. W sumie wiem, nagrywam Minecrafta, Let's Play z Minecrafta, to nie jest mój oryginalny pomysł, ale po prostu lubię tę grę i chcę się podzielić jakby swoim, swoim sposobem myślenia, jeśli chodzi o tą grę, z innymi ludźmi, gdyż po prostu to lubię i to jest moje hobby. Na przykład, nie wiem, ktoś lubi grać na gitarze, albo nie wiem, jeździć na rowerze, na deskorolce. To ja lubię grać sobie w Minecrafta i gadać do mikrofonu. Gdyż już próbowałem kiedyś to robić, ale niezbyt mi to wychodziło. Teraz już pościągałem sobie dobre programy. Kupiłem Frapsa, kupiłem Camtasia Studio. Troszeczkę mnie to kosztowało, dlatego myślę, że myślę, że to jakoś wyjdzie fajnie. Mój mikrofon myślę, że jest w miarę dobry, bo nie chcę tu być żadnym bananem tak zwanym, ale to jest Microsoft... Sorka, przepraszam, Logitech U S B Desktop Microphone. Słyszałem, że dobry, dlatego go kupiłem. Nie był zbyt drogi, ale no, sprawdza się dobrze. Do Skype'a, jak i tutaj myślę, że do nagrywania Let's Play też będzie w miarę dobry. Tutaj tylko jeszcze trochę przyciszę to.
Gdyż tak będzie, myślę, że dobrze. Troszeczkę mi klatkuje, nie wiem czemu nagrywam to na pięćdziesięciu F P S-ach. Myślę, że jakość obrazu będzie dobra. I właśnie, chciałem poruszyć temat. E, to przy okazji, jak będę zbierać drewno, to będę o tym gadać. E, zauważyłem coś takiego, że właśnie ludzie nie lubią Minecrafta, jak ktoś nagrywa go mm, taki mniej popularna osoba. Nie lubią po prostu tego oglądać. Nie wiem, czemu tak jest. Ja jestem takiej myśli, że dajmy sobie szansę. Ja na przykład lubię poma-, lub, no, znaczy, w ogóle lubię pomagać innym, dlatego czasami jak tam patrzę kogoś, mm, filmik jakiś tam, no widać, że jest niedorobiony, taki w miarę, znaczy dobry, ale w, jednak słaby. To dam mu tą łapkę w góry, do góry, że o, fajnie jabłko wypadło, może jeszcze będzie, nie. Dam mu tą łapkę do góry, żeby tam jednak go trochę zmotywować, żeby może te jego filmiki następne będą lepsze, dlatego mówię wam, bądźmy takiej myśli, bo to też może być tak, że w końcu e, będą tylko te osoby, które są teraz, tak? Czyli S K K F i tego typu mm, ludzie, a nie będzie nowych. I to by było wtedy bardzo słabe. No tak jak mówię, po prostu musimy dawać sobie szansę i oglądać, po pierwsze to oglądać filmiki do końca, bo niektórzy po prostu wchodzą na filmik, zatrzymują go na pierwszej sekundzie. O, fajne. Zatrzymują. Sorka, że tak odbijam od tematu czasami, ale to jest naprawdę fajnie. Mm, tutaj chyba jakiś bóg. A nie, po prostu tak drzewo się wygenerowało. I co ja mówiłem? Mm, trzeba właśnie oglądać filmiki do końca i dopiero wtedy go ocenić i... Mm, nie wiem, jak to powiedzieć, ale ja mam taką... Nie zasadę, ale tak bym chciał, jakby, jakbyście dawali łapki w dół i pisali do tego komentarz. Bo wtedy jest uzasadniona ta łapka w dół. I właśnie ja nie lubię czegoś takiego, jak jest nieuzasadniona, bo dostałem powiedzmy tą łapkę w dół i nie wiem, co zrobiłem źle. Znaczy może, może wiem, ale raczej to jest takie, że nie wiem. I to jest właśnie wtedy... Czy ja gram na P C Full? Nie. I wtedy jest problem, bo nie wiem, co poprawić, tak? I jeżeli dałeś tą łapkę w dół i nie jesteś hejterem, to napisz mi, co zrobiłem źle. Bo wtedy naprawdę to jest bardzo miłe z twojej strony i ja mogę to poprawić w następnym filmiku. Nie wiem, czemu tego drzewa nie wyrąbałem, chociaż byłem już przy końcu. E, dobra, zabijemy chyba świnię, tylko zrobię sobie... Mm, Crafting table i miecz. O, super. Mm. Ona się słodko na mnie patrzyła. No niestety, już jesteście tak stworzone, że trzeba was zabijać. Żeby nie mogli zrobić... No nie, no to jest... No, no wiadomo, no. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy, bo już się zamyśliłem. To co mówiłem, właśnie jeżeli dajesz łapkę w dół, to dopisz do tego komentarz, gdyż wtedy naprawdę łatwiej mi jest to poprawić, bo powiedzmy, no jest taka sytuacja, nakręciłem filmik, myślę, że wszystko ok, wrzucam go na YouTube i patrzę dwadzieścia łapek w dół, trzydzieści powiedzmy w górę. No nie mówię, że tak będzie, ale myślę, że tak będzie chyba. No bo jak inaczej nie będzie. Znaczy ja też nie myślę, że jakoś super się od razu wybije, ale myślę, że jednak tam moim naj, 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 najlepszym moim osiągiem, jakim bym był teraz w tej chwili, jak pierwszy filmik nagrywam, to jakbym miał tysiąc widzów. To po prostu to jest cud malina. To bym naprawdę bardzo chciał, chciał mieć taką liczbę widzów, chociaż tam naprawdę yy, yy, to jest tak, że teraz w ogóle nie mam widzów, tak, bo to jest pierwszy filmik, czyli jednak tam jeszcze nikt nie zauważył mojego konta. I naprawdę, jak będę mieć jednego widza chociaż, dwa, trzy, dziesięć, to będę bardzo zadowolony, bo będę wiedział, że dla kogoś robię te filmiki, że komuś się jednak spodobały i może następnym osobom też się spodobają. Także to bardzo motywuje. Też w sumie tak dużo się pisze o tym, że żebrą o łapki, żebrają. I to według mnie to nie jest złe, bo to łapki naprawdę motywują. Kiedyś pod filmikiem dostałem łapkę w górę i ktoś skomentował bardzo fajnie jak na początek, bo to nie jest moje pierwsze konto, chociaż chyba powiedziałem, że to jest moje pierwsze konto. Ale kiedyś tam nagrywałem na innym niku i tak nie za bardzo mi to szło. No, to już filmik ma osiem minut. Także jeszcze chciałem coś powiedzieć. Właśnie jeżeli chodzi... To jest dla mnie najważniejsza rzecz. Dałeś łapkę w dół? Skomentuj. E, bo pomyślicie może sobie, że mm, zabrałem Mandzio. Jest taki użytkownik na YouTube, Xmandzio. On też właśnie kręci filmiki z Minecrafta i nie tylko. E, on też ma taką zasadę jakby. Dałeś łapkę w dół, koment-, skomentuj. I właśnie to jest bardzo fajne. Ja tutaj nie mówię, że jakoś tak skopiowałem od niego to, że to jest jego pomysł i ja to teraz tutaj mówię. Po prostu to mi się bardzo spodobało. Mm. I teraz tutaj właśnie też tak będę próbował, żeby tak było. No chyba, że ktoś po prostu jest zwykłym hejterem, to wiadomo, że da od razu łapkę w dół, tak? I nawet nie skomentuje i po prostu wyłączy filmik, ale staramy się, żeby czegoś takiego po prostu nie było.
E, dobra, to będzie ogólnie seria. Mm, tak, seria. Myślę, że się spodoba, bo Minecraft jest raczej popularną grą, ale tak jak mówiłem, jest nielubiany przez skręt... Nie lubią ludzie, jak e, początkujący youtuberzy kręcą Minecrafta. Przepraszam, i dlatego właśnie bardzo długo zastanawiałem się nad tym, czy kręcić go, czy nie. No jednak go nakręciłem. E, dlatego myślę, że to by było no nie tyle co, co fajna seria, co po prostu taka dobra na początek. E, myślę, że dużo dosyć powiedziałem. Filmik ma dziesięć minut za chwilę, także powinienem go jeszcze dzisiaj wrzucić. E, fajnie by było, jakby już dzisiaj były jakieś wyświetlenia, to bym był naprawdę zadowolony. No ale nie tylko moje oczywiście, bo tam pewno będę sprawdzał co jakiś czas. A jakby się pojawiła łapka w górę, to naprawdę byłbym happy już taki, żebym skakał tutaj normalnie. I myślę, że jakoś się przyjmę. Ja jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Także myślę, że jakoś tutaj mi to pójdzie na tym YouTubie. Nie be- oczywiście mm, zapomniałem powiedzieć, że nie będę kręcić tylko Minecrafta, bo tak by się nie dało żyć. Ja, no może, może niektórym to pasuje, ale mi to nie pasuje. Na przykład nie mógłbym cały dzień grać w Minecrafta, tylko w Minecrafta, bo bym w końcu normalnie oszalał. Będę kręcić na pewno Wiedźmina dwa, Borderlands dwa z kolegą, może ukaże też się... Hmm, jeszcze się zastanowię, ale może Dead Island także z kolegą. A później to już zobaczę się jak będzie, skończę te parę serii i wtedy bym coś nabył, jakąś nową grę. I wtedy też bym grał. Ja nie lubię, mm, znaczy bardzo męczy mnie, tak teraz ogólnie mówię tak trochę o sobie, żeby się bardziej po, bliżej się poznać. Yy, nie lubię, yy, dręczy mnie właśnie jak gram, to się bardzo męczę. Gram i nie mogę, znaczy jak raczej jak gram sam, to do nikogo nie mówię, tak nie mówię sam do siebie, bo to jest choroba. Yy, dlatego yy, tak siedzę nad, nad tym kompem i tak tylko kopię te klocki, ale czasami też gram sam sobie w Borderlandsa. Ale strasznie nie lubię grać sam, to mnie po prostu męczy, dlatego, dlatego właśnie zdecydowałem się stworzyć konto na YouTubie. No i myślę, że tam jakieś parę osób będzie mnie oglądać i to jest bardzo fajne, nie? Bo jak, no fajnie, bardzo, bo bardzo jestem w ogóle zadowolony, że to zacząłem, że się przełamałem i że spróbuję.
Tylko zrobię drzwi. No i to według mnie będzie bardzo fajne. Fajnie. Fajnie, jak tą parę widzów zdobędę, będzie bardzo fajnie, naprawdę. Wiem, że się powtarzam, ale no, jestem zadowolony. Tak sam z siebie jestem zadowolony, że zacząłem tą serię i myślę, że jakoś tutaj ten mój kanał się przyjmie i to parę osób będzie mnie oglądać. No dobra, tutaj tylko sprawdzę, co mam w ekwipunku. Okej. No to ja myślę, że już będziemy kończyć powoli ten odcinek. Yy, tak, mój skin, taki śmieszny. Ogólnie to mam, bardzo lubię świnie w Minecrafcie. Właśnie musiałem je mordować. Dlatego mój... No nie wiem czemu, ale mi się tak przyjęło, że lubię świnie. Możecie to uznać za dziwactwo, ale jakoś tak lubię. Dlatego mój tam awatar, miniaturka to jest świnia i ogólnie będzie y, motyw takiego kanału. Też pomyślicie, że zmyśliłem to od Iniluxa. Znaczy trochę to zmyśliłem od Iniluxa, ale no to, to jest po prostu branie przykładu. I to będzie Pig Army. Ha, fajne, nie? No dobra. To ja się z wami żegnam. Cześć i pa.